Znajdujemy się na mojej plantacji w Grodźcu koło Czerwińska nad Wisłą. Jesteśmy tutaj na plantacji odmiany Roxana. Plantacja była nakrywana agrowłókniną P dwadzieścia trzy na zimę. Była roślina zabezpieczona w zimę przed mrozami, co spowodowało również oszczędzenie kwiatostanów i truskawki w momencie tegorocznych przymrozków. Rośliny były zabezpieczone również przed mrozami produktami firmy Timac Agro, Fertilizer Leos, co też zniwelowało uszkodzenia. Rośliny były jeszcze w momencie, w momencie niezakwitniętych kwiatostanów, z tego względu, że rośliny były hartowane wiosną, były odkrywane w okolicach, w okolicach początku kwietnia, prawda? I później na spadki temperatur były okrywane agrowłókniną, co spowodowało duże zmniejszenie, jeżeli chodzi o straty pomrozowe. Oceniałem straty po tegorocznych przymrozkach na jakieś dwa do trzech procent na swojej plantacji. Wszystkie plantacje mam przykryte agrowłókniną na zimę i nie przyspieszam tych odmian z tego względu, że chcę uzyskiwać lepszej jakości plon i oczywiście dużej wydajności. W tym roku okazało się to strzałem w dziesiątkę z tego względu, że na plantacjach pod folią perforowaną były dużo gorsze skutki przemrożeń. Tu jak widzimy, kwiatostany są wcale nieuszkodzone, rośliny nie wykazują jakichkolwiek niedoborów na składniki pokarmowe. Na tej plantacji, w wszystkich plantacjach, które są do zbioru, są stosowane nawozy, tak jak wspomniałem wcześniej, firmy Timac Agro, które powodują razem z biostymulacją lepszą jakość rośliny, również jak i lepszą jakość pozbiorczą owocu. Jeżeli chodzi o odmiany, jesteśmy na kwaterze, jak wspomniałem wcześniej, odmiana Roxana. Jest jeszcze również obok odmiana Vibrant. Jest to pole takie, można powiedzieć, doświadczalne. Również jest areał tuż za nami odmiany Hanoi, która była pozostawiona w gruncie. No tam były przemrożenia troszkę większe z tego względu, że nie była okryta żadną agrowłókniną ani folią perforowaną przed tymi mrozami. Tam gdzieś mamy spadek plonu, będzie w granicach około dwudziestu do trzydziestu procent. Wszystkie te najładniejsze kwiatostany zostały uszkodzone, jeżeli chodzi o to. Jeżeli chodzi o dodatkowe zabiegi, jeżeli chodzi o środki ochrony roślin, pierwszym zabiegiem to był stosowany w okresie, w okresie wzrostu rośliny w miesiącu kwiecień, początek kwietnia, był stosowany Topsin w dawce półtora litra na hektar. Razem dodawany był środek Karate zero przecinek dwa litra na hektar, żeby już zabezpieczyć pierwsze te pąki, które by były porażone przez kwieciaka. Następnymi zabiegami był, był to zabieg Tiuram, który był podawany tuż już na rozwinięcie się przed płatkiem kwiatowym.
Również był już podawany Mospilan, gdy było intensywne kwitnienie, żeby zabezpieczyć następne kolejne, kolejne kwiatostany. Problemem się stał dwa tygodnie temu, pokazał się przędziorek. Plantacja została zabezpieczona środkiem takim jak Ortus w dawce litr dwadzieścia pięć plus Slipa zero przecinek dwa litra. Jeżeli chodzi teraz kolejne zabiegi, w tym momencie już jest zawiązywany, jak widzimy, owoc, będzie szedł preparat Signum w dawce jeden przecinek osiem kilograma. Następnym po pięciu dniach będzie preparat Switch. Switch będzie podawany również z preparatem na bielący się owoc, z preparatem firmy Timac Agro Fertilizer Elite w dawce cztery, cztery litry na hektar, żeby rośliny jeszcze ostatecznie wzmocnić, uzupełnić niedobory, które będą się prawdopodobnie pojawiały potasu, boru, no i w szczególności wapnia, który jest bardzo ważnym czynnikiem, jeżeli chodzi o jakość pozbiorczą tych, tych owoców. Jeżeli chodzi o nawożenie pozbiorcze, nawożenie pozbiorcze jest bardzo ważnym elementem w truskawce z tego względu, że budujemy już tam potencjał na następny rok. Budujemy rozbudowę korony, z której będą na następnym roku pojawiały się nowe kwiatostany. Nie uzupełnimy, nie odbudujemy rośliny już wiosną. Wiosną, wiosenne nawożenie jest tylko po to, żeby regenerować, rasować ten plon, który uzyskujemy w danym roku i wpływamy na, głównie na, na jego jakość. Na plantacjach tych, jeżeli chodzi o grupę azotów, tutaj bazuję na azocie Sulfamo dwadzieścia trzy. Jest to azot, który testowałem w tamtym roku u, u siebie na plantacji. Bardzo fajnie się spisuje, zawiera azot amidowy i amonowy. Nie mamy nawozu, nie ma azotu, azotanowego, który powoduje szybszy wzrost rośliny i później jej delikatne niedokarmienie, niedokarmienie, prawda, w okolicach już zbiorczych, prawda. Azot jest dopasowany do rośliny i do, do pogody, prawda. Jeżeli chodzi tutaj o nawadnianie, na plantacjach tych nie mam nawadniania, ani kroplowego, ani deszczowego. Z tego względu, że ziemia bogata jest w próchnicę, wapń odżywczy i dosyć ma wysokie P H, to jest raz, ale drugie to znajdujemy się na polach, gdzie jest klasa gleby dwójka i trójka, czyli tutaj absorby tej wilgoci są dosyć spore. Ktoś może się zapytać, jaka jest wydajność. Wydajność jest taka, może być powtarzająca co roku w granicach od dwudziestu czterech do dwudziestu sześciu ton plonu, z czego plonu handlowego na, na, na sprzedaż detaliczną, hurt detal, wynosi z tego około dziewięćdziesiąt procent, czyli mały odsetek towaru jest truskawki sprzedawany jeżeli chodzi o skupy. Spodziewam się, że na, na tych plantacjach, które były pod agrowłókniną P dwadzieścia trzy, spodziewam się zbiorów gdzieś szóstego dziesiątego czerwca. W tym roku te zbiory mm, będą troszkę opóźnione zarówno na mojej plantacji, jak i na plantacjach innych. Powodem były spadki temperatur w okresie świąt wielkanocnych, no i te, które były z dziewiątego na dziesiątego maj. Termometry na moich plantacjach były rozmieszczone w dwóch miejscach, wskazywały na metrze minus cztery, przy gruncie minus sześć stopnia. Jeżeli chodzi o, o tutaj o e, temperaturę, ona odgrywa bardzo duży czynnik, jeżeli chodzi o produkcję truskawki. E, Spadki temperatur powodują przedłużenie plonu oczywiście i opóźnienie jego w granicach nawet do, do, do tygodnia. W tamtym roku pierwsze zbiory były w granicach dwudziesty dziewiąty, pierwszy czerwiec. W tym roku no, będzie tydzień, tydzień różnicy.